Siemano, witam wszystkich w odcinku na kanale Z G cztery, oczywiście z tej strony LookAss. Dzisiaj żadnych nowości na stronie nie ma, więc dalej sobie będę testował którąś ze skrzynek broni. Może którąś droższą dzisiaj zobaczymy, jeszcze nie wiem, ale za to na stronce panuje teraz promocja, że macie plus piętnaście, także używacie moje kody, macie plus piętnaście bonusu do doładowania różnymi formami, także skinami jest to też wpisane, także kod LookAss daje wam piętnaście procent bonusu aktualnie, także całkiem spoko. No i macie też te instant depozyty. Zobaczmy ile dzisiaj, to jest kwota stara. Zaraz mi się powinno odświeżyć. sto sześćdziesiąt osiem, cztery złote więcej, nice. I kosa jak podrożała. Wczoraj jak sprawdzałem na streamie, to była za osiemset osiemdziesiąt. Także trzy dyszki w górę. Tutaj agenci zaczęli się pojawiać, ale tego y, jednego nie ma, tego droższego, tego snajpera. Chyba że w innych może będzie Payback Skins. O, jest tutaj, jest za dwieście pięćdziesiąt, no ciekawie. O, i tutaj kostka też widzę, że podrożała, więc u każdego pewnie dostawcy czy sprzedawcy, znaczy w sumie to nie sprzedawcy, tylko <laughs> tego to kupuje, tak? No dobra, jest jedna skrzyneczka. Ja dzisiaj z zatkanym, zatkaną połową nosa. Jedna dziurka jest kompletnie zatkana. Uuu, dawno tego maka nie wdropiłem. Spoko, czternaście ziko. No jak widzicie, wczorajszy live mega oddał. Kupę siopy zarobiliśmy tutaj z widzami. W sumie z, ze stówki prawie, że także bardzo fajnie. Skrzynki Expa, zobaczmy sobie, co jest w srebrnej, bo już nie pamiętam, a zmieniali te skiny. No mamy Print Streama za trzysta sześćdziesiąt złotych i Chantico Fire na przykład też za sto osiemnaście, jest u niego prawie procent, także raczej do trafienia. Niestety kluczyków już nie mam do tych skrzynek, że tak powiem, mniej prestiżowych, tylko zostają mi diamentowe, więc na razie nie będę ich otwierał, a dzisiaj może potestujemy sobie Galila. Galil za trzynaście złotych. trzynaście złociszy. Mamy tutaj e, naprawdę fajne skiny. Najdroższy to widzę Factory New StatTrak Orange D Bat za tysiąc czterysta złotych prawie. Nice. Ale jest Cerberusik. Factory New kosztuje czterysta pięć złotych. Ja mam chyba Field Tested, osobiście posiadam takiego skina. E, bardzo fajny. Mm, Chatterboxa też posiadam. No Chatterboxy też jest cool bronią. A ja lubię sobie tak z Galilka postrzelać. Niedoceniana bronka, a fajnie nawet się z niego strzela, tak samo jak Famas po stronie C T. Dobra, otwieramy sześćdziesiąt sześć złotych za pięć sztuk.
Ej, no i powiem wam, że całkiem nieźle. dziewięćdziesiąt złotych. Panie, no nawet nie muszę chyba sprzedawać na razie e, żadnych tutaj skinów, co mam e, w ekwipunku, bo no, siedem na plus. I to nawet bardzo, bardzo fajny. O, ten chatterbox jakby wyleciał, to już w ogóle miałbym siopy już do końca odcinka. E, no niestety trzydzieści sześć złotych. Dalej mnie stać na otwarcie pięciu, ale jak teraz mi wyleci słabo, no to niestety trzeba będzie coś sprzedać. No i są Galileo Eco, ten u góry wygląda na lepszy stan. Jaśniejszy jest minimalnie, a jednak nie. Jednak ja po prostu chyba e, nie widzę już dobrze, e, jak coś jest po prostu poniżej <laughs> mojej, mojej linii wzroku. No dobra, ale na plus. Na plus. Także możemy otwierać dalej. Czyżbym nie musiał... O, stój! Ale ten Crimson Tsunami może to być totalny shit, ale może być też właśnie Gali za szesnaście złotych. Eee, no i brakuje troszeczkę. Zabrakło. Co by tu sprzedać? Sprzedajmy sobie może te P P Bizony. E, tego Akacza może też sprzedamy, mam aż trzy, więc dwa mogę sprzedać. Cztery mam. Dobra, to sprzedaję trzy i będzie już. I już starczy. Starczy. Teraz to już zapas e, na rok. Otwierania Galila. O, no stój. Niestety tutaj connection przeleciał. Nie jest to może drogi skin, ale fajnie jakby jeszcze podbił tutaj finalną kwotę, która i tak jest świetna, osiem tysięcy złotych. Nice. Siedzi wam. Zaraz sobie przejdziemy do... Kurde, już myślałem, że wyleci Sugar Rush. No to jest drogi skin, to jest ponad stówę skin. No, Battle Scars jest za dwie stówy prawie. Yo. No to widzicie, że, że właśnie te skrzynki, które mają w sobie tylko danego, dane skiny danej broni są najlepsze. Ja będę to powtarzał co odcinek, nie? Jak mantrę. Eee, nie umiem pisać. Galil, a ja pisałem Gai. Tak, Gai. Teraz dziesięć sobie otwórzmy. dziesięć na trzy. Dobra, dam szansę. Dam szansę Anderowi, naprawdę. Spróbuję. Spróbuję się z nim ugadać. O, Bandura i Nexik dołączył. E, no tutaj e, najdroższy skin się pojawił u mnie. Oby to nie była aż zła wróżba. Bo na razie idzie dobrze. Idzie dobrze, mam najmniej. Tutaj Nex e, mocno wystartował. Okej, myślałem, że to jest e, Kami, bo chyba jest Galil Kami. I on jest chyba droższy, ale czy jest w tej skrzynce? Mm, no nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Tak to bym sobie sprawdził, ile kosztuje. Może w sklepie będzie. G czwórkowym.
Albo mi się bzdurało, że z Galilkami. Na pewno jest pięć siedem. Dobra, jak to ogólnie wygląda? No, wygląda tak, że Bandura ma mało. Więc Bandura do roboty, nie? Oj. No, miałem <laughs> najwięcej ogólnie, okej. Ale trzy stówki, no taka bitwa średnia. Czy oddała dobrze, ale ja już jestem taki, wiecie, nastawiony na jeszcze większy profit, bo w ogóle po tych wczorajszych bitwach to tym bardziej. Co tam się działo, to szkoda, że jak was nie było na streamie, to żałujcie ogólnie. Dropy były mega. Takie dobrze wyczute były te bitwy, że tak powiem. E, pozdro dla, dla kumatych, nie? Dobra, to jest terminal, czyli się liczy ostatnia skrzynka. No, nawet, że nieźle mi dropiło teraz. The Chromatic Aberration leci dość często. Tak, ale w stanie Battle Scarred, ale i tak kosztuje dwadzieścia trzy złote. Kolejny Eko, to jego Bandury. Bandura już ma pokaźny tutaj zestaw skinów. Te dwa po trzynaście. O, teraz jeszcze Rocket Pop, ale Well Worn i kosztuje tylko trzy złote. Na Rocket Pop w lepszych stanach jest o wiele droższy, także ciekawie. Ciekawa rozbieżność. Dobra, to jest Stone Cold. Ta dyszka, no i ostatnia skrzynka, której nie wygram. <laughs> Jest, wygra Pago, który miał najmniej z nas wszystkich. Znowu trzy stówki. No okej, no. No i dobrze, no. Niech to się trzyma. Teraz mieliśmy sobie skrzynki. Dajmy do czterech i... Nie wiem, Point Rush. Jeszcze go dzisiaj nie było. Tutaj jakie dropy w ogóle. Boosted, jakiś She. O G. Limona. No ludzie coś się trafiają nawet. O, Limona, kurde, jak leci, zobaczcie. Kurde. To chyba była skrzynka P dwieście pięćdziesiąt otwierana. No i zobaczmy. Um, to była pierwsza skrzynka, tak? No czyli mam zero, okej. Razy zero, zero gwiazdek. Um, Ginold ma... Czy on ma cztery gwiazdki? Nie, nie ma czterech. Nie ma czterech, ale ma trzy. Z tego co dobrze widzę, ja mam dwie. Więc teraz powinien być remis. Okej, mam trzy. On, Ginold też ma trzy. Ginold ma cztery. No i Ginold wygrywa bitwę.
Zaś żyłem jeszcze tym, że tych skrzynek jednak jest więcej, a sam zmniejszyłem ilość. Smutek, smutek. Mogę jednak zostawić to dziesięć. Co mnie podkusiło? No to co, zróbmy kontrakt z tych skinów, które dzisiaj tylko wydropiłem, które mi zostały. siedemnaście złotych. szesnaście naklejka. No może na Steamie jest droższa. Zostawię ją sobie. No cóż, a dwieście siedemdziesiąt złotych równo zostało, także fajnie. Zapraszam na Discorda, wbijajcie sobie. A link macie w opisie. Łapka w górę, sobie komentarz. No i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć, pa, yo.